Z całą pewnością majstersztyk działań niekonwencjonalnych.
Jeżeli Rosjanie liczą na to, że ta wojna będzie tylko bolała Ukraińców, że to, to Ukraińcy po raz kolejny pokazali, że nie, że my zrobimy tak, żeby te wasze kluczowe zasoby cierpiały, żebyście cierpieli.
Z całą pewnością absolutna kompromitacja rosyjskiego wywiadu i kontrwywiadu, zarówno wojskowego, jak i cywilnego. To jest kompromitacja.
Cały czas wraca temat Zapadu, jesieni i czy Rosja jest gotowa uderzyć na państwa bałtyckie.
Czy ma na to siły? No, biorąc pod uwagę, gdyby te siły, które są dedykowane do Zapad, uderzyły na państwa bałtyckie, to zapewne szybko byłyby w stanie zająć. Pytanie, co potem?
Zająć. No tak.
Pytanie, co potem? Jaka byłaby odpowiedź na to?
Chyba wszystkie środowiska polityczne jasno, twardo w Polsce teraz mówią, że nie wysyłamy wojsk na Ukrainę, nawet gdyby doszło do, do, jakby do takiej misji ze strony amerykańskiej.